Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, witam Was w niedzielę. Może mnie widać, chociaż siedzę w cieniu, a za mną jest rozświetlona strzelnica. Eee, słuchajcie, jestem na strzelnicy Loku. Na strzelnicy Loku w miejscowości Koło. Zajebista strzelnica leśna, jak widzicie. W tej chwili Andrzej Kisiel z Gromu prowadzi takie pierwsze strzelanie w życiu dla młodych ludzi, którzy jeszcze nie strzelali, dla synów mojego dobrego kumpla. Mój kumpel też tam sobie troszeczkę strzela. E, można powiedzieć takie zapoznanie z bronią dla młodzieży. Czy to jest dobra droga, żeby broń, żeby młodzież uczyć strzelać? Oczywiście, jak najbardziej. Nie mówię już o sytuacji, która, którą mamy za naszą wschodnią granicą, ale przede wszystkim yy, broń uczy pokory, broń uczy obowiązkowości, czujności yy, i odpowiedzialności. No i między innymi taki jest cel tego szkolenia wstępnego. Chłopaki postrzelali troszeczkę z karabinków bojowych, jeszcze będą z nich strzelać, z wariacji takich dotyczących zarówno A K czterdzieści siedem czeskiej produkcji, tutaj sobie leży taka broń. Nie pamiętam jeszcze, jaka to była nazwa. Postrzelali sobie z wariacji na temat M szesnaście z karabinku S A R osiemdziesiąt, który sobie leży tutaj. No. Możecie sobie go zobaczyć. Może mm, zorganizujemy jakieś strzelanie w najbliższym czasie, żeby pokazać Wam dokładnie, jak te giwery działają. Natomiast w dniu dzisiejszym chciałem Wam polecić taki sposób spędzania wolnego czasu, polecić e, tą drogę, żeby uczyć się jednak obsługi broni, żeby poznawać broń, żeby broń nie stanowiła jakiegoś tematu tabu, żeby nie stanowiła jakiegoś yy, czegoś, czego się człowiek obawia. Broń to jest narzędzie. Trzeba nauczyć się narzędzia obsługiwać. Czy to jest młotek, czy to jest nóż, czy to jest wreszcie broń palna. Myślę, że w nadchodzących czasach będzie to umiejętność nie do przecenienia. I nie chodzi mi tylko o wojnę, ale Ogólne samopoczucie bezpieczeństwa i dbałość o bezpieczeństwo własne i swoich bliskich. A czasy niespokojne nadchodzą. Poza tym, tak jak mówię, broń, strzelanie z broni palnej kształtuje pozytywne cechy w pozytywnych ludziach. Trzeba się będzie, panie Andrzeju, umówić, no? Więc jakieś
Pewnie. Jakiś pogadany?
pogadanki historyczno, społeczno, polityczne i tak dalej.
Dokładnie. Trzeba, naród trzeba permanentnie uświadamiać i wyprowadzać z głupoty.
Uświadamiać.
Gotów? Tak. Ładuj. W środek celu. Uwaga! Teraz! Up, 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 up. Co tak wolno? Szybciej! Szybciej! Szybciej, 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 chłopie, szybciej! Po mojej komendzie up, jak najszybciej strzelać. Jest pak, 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 pak! Uwaga! Gotów? Pochyl się. Teraz! Up! Dawaj, szybciej, szybciej! Up! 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 Up!